W Kostrzyńskim Centrum Kultury Kręgielnia odbyło się spotkanie noworoczne z przedsiębiorcami. O szczegółach mówi współorganizator wydarzenia, burmistrz Kostrzyna nad Odrą Andrzej Kunt.
Organizujemy takie spotkania, nazywamy je noworocznymi, z kostrzyńskim biznesem od lat kilkunastu razem z zarządem Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Będziemy mówili o plan, planach, będziemy mówili też, co wykonaliśmy. Czujemy taką potrzebę, aby naszym ludziom prowadzącym duże firmy, przedsiębiorcom kostrzyńskim też i pokazać to, na co idą ich podatki, które, z których przecież bardzo jako gmina korzystamy, nie tylko je pobieramy, ale chcemy pokazać, że w sposób sensowny je wydajemy.
Noworoczne spotkanie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jest to dzisiaj miejscowość Kostrzyn nad Odrą. No my, tak jak pan redaktor wspomniał, no jesteśmy w trzech województwach: wielkopolskie, nasze lubuskie i zachodniopomorskie, więc jesteśmy dużą, dużą em, spółką, bo też działa jako spółka. No i przyszedł czas na podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przede wszystkim to e, lokalnych tutaj, kostrzyńskich e, no, przedsiębiorców, no i, i też biznesmenów. Ale chcę podkreślić jedną rzecz, że mm, dlaczego tak ważne, ważne jest to docenianie tych spotkań i organizowanie tych spotkań. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna wydała trzydzieści trzy decyzje. Wartość była na miliard pięćset milionów i ważna rzecz, którą chcę podkreślić. Z tego siedemdziesiąt trzy procent to byli mała, małe i średnie przedsiębiorstwa. Dlatego jest to tak ważne nasze spotkanie, które cyklicznie organizujemy i przedstawiamy, jak ważny jest wkład właśnie naszych tych małych i średnich przedsiębiorstw w całą naszą gospodarkę. Ale chcę też powiedzieć, że nie rezygnujemy i z dużych przedsiębiorstw. Są różnego rodzaju, organizujemy różnego rodzaju spotkania, współpracujemy z różnymi instytucjami. Taką ważną dla nas instytucją jest Polska Agencja Inwestycji i Handlu. Razem próbujemy zachęcić, zapoznać dużego przedsiębiorcy, żeby przyjechał i inwestował też i u nas w naszej strefie kostrzyńsko-słubickiej specjalnej.
Ja tutaj chciałem wyraźnie podziękować za zaproszenie panu burmistrzowi Kuntowi, który jest, ma serce i umysł otwarty na gospodarkę. Tutaj w Kostrzynie nad Odrą przyjeżdżam z wielką radością, dlatego że jeszcze jako przedsiębiorca w tej strefie wiele zakładów miałem przyjemność i okazję, ale też i zaszczyt budować. Są to zakłady powszechnie znane, nie chcę je wymieniać, bo to yy, skarciłby pan, że promuję te zakłady, ale mogę powiedzieć, że strefa kostrzyńsko-słubicka jest udanym dzieckiem.
I, i w rankingach jest albo pierwsza, albo druga. W związku z tym przy okazji chciałbym pogratulować wszystkim twórcom tej strefy, wszystkim dotychczasowym prezesom, a szczególnie obecnemu, dlatego że pan Tomasz, jakby to powiedzieć, zrobił taki bardzo duży krok, prosząc mnie nawet o wsparcie, co powiedziałem mu tak długo, jak będę senatorem, ma ode mnie wsparcie od rana do nocy, dlatego że ja jestem przypisany, bo od czasu otwarcia tej strefy byłem, jakby to powiedzieć, w wirze tej roboty. To jest po pierwsze. Po drugie, burmistrz jest człowiekiem światłym, wie o czym doskonale, kto mu płaci podatki, umie zaprosić, umie podziękować. Przedsiębiorcy wiele nie oczekują, wie pan. To jest taki gatunek człowieka, który ciężko pracuje i jak ktoś mu od czasu do czasu w uroczysty sposób powie dziękuję, jest to dla niego ogromna satysfakcja.
Spośród wielu uczestniczących w spotkaniu przedsiębiorców krótkim komentarzem podzielił się z nami dyrektor generalny I C T Poland Michał Wrembel.
O, my jesteśmy jednym z pierwszych zakładów, który w Kostrzynie zaistniał, e, chyba numer dwa po poprawce. I my wracaliśmy z kolejnymi projektami do strefy i na pewno to wspomagało te kolejne decyzje. No pierwszą czasami jest pewnym ryzykiem, prawda? A jak pierwsza była sukcesem, to chętnie wróciliśmy i rozbudowaliśmy zakład już kilkukrotnie.
Spotkanie noworoczne w Kostrzynie nad Odrą było nie tylko podsumowaniem minionego roku, ale także wydarzeniem pozwalającym wszystkim uczestnikom lepiej zaplanować swoje przyszłe działania.